Umiłowani w Panu, rozpoczynamy w Kościele Wielki Tydzień. Jak w innych krajach nazywa się on Święty Tydzień. Wiemy, czym jest Niedziela Palmowa, bo przynieśliśmy gałązki do pobłogosławienia. Wiemy, że jest zwyczaj święcenia pokarmów, składamy sobie życzenia. Znamy te wszystkie tradycje wielkanocne, ale jako ludzie wierzący, bo tak się określamy przychodząc do Kościoła, chyba musimy spojrzeć trochę głębiej. Musimy zapytać o prawdziwy sens tych wszystkich zewnętrznych znaków. Jako ci, którzy przez chrzest zostali włączeni do Kościoła, czasem musimy sobie postawić pytanie o wiarę. Jeśli Kościół w tym roku kieruje nasze oczy właśnie ku wierze, jeśli papież ogłosił ten rok jako rok wiary, to nie po to, by jakieś realizować kolejne programy duszpasterskie, ale po to, byśmy byli świadomi tego, co robimy, byśmy dokonywali wyboru, byśmy jako ludzie dojrzali, wiedzieli, którędy idziemy. Ten czas Wielkiego Tygodnia w naszej parafii przeżywamy jako czas rekolekcji, krótkiego zatrzymania się właśnie po to, by na niektóre pytania sobie odpowiedzieć, by się wsłuchać w głos Boga, by poszukać sensu drogi, którą idziemy. Czym jest wiara? Czym jest Kościół? Kim jest Bóg? Od dzieciństwa wielu z nas jest tak prowadzonych przez te zewnętrzne różne znaki i tradycje do spotkania z Bogiem. I jeśli staramy się być wierni, to próbujemy czasem usłyszeć tam gdzieś Jego głos, poczuć Jego obecność, a tak naprawdę bardzo rzadko to się zdarza, jeśli nie w ogóle. Wypełniamy różne przykazania, nakazy, zakazy, przestrzegamy tych zakazów. Czasem dyskutujemy, czy to ma sens, czy Kościół czegoś nie powinien zmienić. Jeśli to ma być tak naprawdę Bogu potrzebne, jaki jest ten Bóg? Jezus objawia nam Ojca jako Boga miłości. Mówi o Bogu, który ukochał świat tak, że Syna swego dał. Jezus mówi do nas: wy jesteście moimi przyjaciółmi, bo już nie nazywam was sługami, ponieważ objawiłem wam wszystko, co usłyszałem od mego Ojca. Wprowadziłem was w tajemnicę które się powierza tylko komuś, komu się ufa. Nazwałem was przyjaciółmi. A dla nas często wiara jest przestrzenią jakiejś służby, którą musimy wypełnić. Obowiązki wynikające z wiary. Jeśli nawet nie tak bardzo daleko, że tylko od czasu do czasu jakiś obrzęd, bo właśnie błogosławienie pokarmów, bo chrzest dziecka, bierzmowanie, żeby potem do ślubu nie było problemu. Potem może ten ślub, który ma być niby nierozerwalny, ale nie wiadomo, co życie pokaże. To może nawet dalej. Co niedzielę do kościoła i może codziennie jakiś pacierz. I widzimy, że trudno nam sercem do Boga przylgnąć i wypełnić to wszystko. I tak naprawdę co nam to ma dać? Jaki jest ten Bóg? Czy rzeczywiście znam Boga, który jest miłością, gdy jeszcze odchodzi ktoś bliski i tak serce krwawi, gdy tyle cierpienia w życiu, tyle niepowodzeń? Czy to nie jest tylko jakiś dodatek do tego wszystkiego, jakieś hasło, jakieś pobożne zdanie, że Bóg jest miłością? Próbuję więc popatrzeć przez te wszystkie znaki, przez liturgię, przez słowo, na tego Boga, który mówi, że mnie kocha. Mogę mieć różne obrazy Boga. Może tak być, że od dzieciństwa mówiono mi, musisz chodzić do kościółka, bo cię Bozia skarze. Masz być grzeczny, bo cię Bozia skarze. I tak mi zostało, że nie znam Go bliżej, ale wiem, że gdzieś tam chyba jest. I jeśli nie będę tych wszystkich Jego praw wypełniał, no to czeka mnie kara. Bo Bóg jest sędzią, który za dobre wynagradza, za złe karze. Może mam taki obraz Boga i może ta wiara jest jakimś ciężarem, kulą u nogi, z którą bym chętnie odrzucił, z jakimś jarzmem, z którego bym się chętnie wyrwał. Ale się boję i idę tak dalej. I idę po śladach tradycji. Może słuchając Słowa Bożego bardziej Boga poznałem i gdzieś jakby mam w sobie tęsknotę za Nim, ale tak naprawdę tak mi trudno być Mu wiernym. Doświadczam swojej słabości i grzechu i wstydu, że muszę się do grzechów przyznawać. Jakiś obraz Boga, który wcale nie budzi we mnie tęsknoty czy pragnienia spotkania. Jaki jest mój Bóg? Jakiego Boga znam? Może być nawet tak, że wydaje mi się, że jestem blisko, że znam Go dobrze, że chcę Mu życie poświęcić i wprowadzić Go w mój dom i czasem twardą ręką wprowadzić Boże zasady do domu, ale to jakby nie skutkuje, bo całe życie mówiłam córce i synowi, by chodził do kościoła, ale gdy już stał się dorosły, to to wszystko zostawił. Ja przez kilkanaście ostatnich lat towarzyszę takiej wspólnocie Cenacolo narkomanów, alkoholików, którzy Przez spotkanie z Bogiem odzyskują życie, przez modlitwę, pracę, doświadczenie przyjaźni. I gdy patrzę na historię tych młodych ludzi, to wielu z nich pochodzi z domów, które można by nazwać katolickie czy religijne, gdzie nie było dyskusji, masz chodzić do kościoła i koniec. Ale to jakby nic nie zmieniało w człowieku, to nie budziło pragnienia, to nie budowało żadnego systemu wartości, tylko sprzeciw, tylko pragnienie wyrwania się spod tego jarzma, które ktoś tam na mnie narzuca. I potem zdziwienie rodziców. No bo przecież myśmy od niego tego wymagali. Gdy skończyła się jakby nasza władza, to i wymagania ustały, i pragnienia nie było. I te wszystkie wartości jakby się rozmyły. Jaki jest Bóg? Czym jest wiara w moim życiu? A może mam obraz Boga, który gdzieś sobie ukształtowałem i zamykam się na prawdziwe doświadczenie Jego obecności, na spotkanie. Boję się Mu powiedzieć prawdę, ale cały czas recytuję Mu różne regułki i pobożne modlitwy, by zagadać ten czas spotkania, by On był zadowolony z tego, że ja się pięknie modlę. Może tak sobie go wyobrażam. Jakiś czas temu słyszałem świadectwo człowieka, który jeszcze wtedy, gdy żyła matka Teresa z Kalkuty, kilkanaście lat temu chyba, z grupą młodych ludzi z ruchu Maitri postanowili pojechać do Indii, aby służyć trędowatym w Kalkucie. Uzbierali pieniądze na tę podróż, przygotowali się, no i kupili bilet na samolot, polecieli. Polecieli do Delhi w Indiach, a stamtąd jeszcze chyba 12 czy 14 godzin mieli odbyć podróż pociągiem. I gdy wysiedli na lotnisku Delhi, jeden z nich, właśnie ten Rudi, który to świadectwo dawał, mówi, poczuł się źle. Tak bardzo źle, że musiał iść do szpitala i gdy mu zrobiono badania, lekarz stwierdził, że jego organizm nie przystosuje się do tamtego klimatu, że ma jakąś dziwną słabość i musi wrócić do Europy. Ale był bardzo uparty w swojej decyzji i nie posłuchał tej rady, więc razem z przyjaciółmi wsiedli w pociąg i jechali w kierunku Kalkuty. Po kilku godzinach, gdy mieli się przesiadać na inny pociąg, Rudi znowu zasłabł i ponownie inny lekarz stwierdził, że to zbyt duże ryzyko, by tam został, że jego organizm nie wytrzyma tego klimatu i musi wrócić. Przyjaciele przekonali go, że to jest rozsądne. Za pieniądze, które jeszcze mieli, kupili mu powrotny bilet na samolot i bilet na pociąg do Delhi, na lotnisko. Zostali to sprawie bez pieniędzy, dali mu jeszcze dwie kanapki, pożegnali się z nim i z tymi dwoma kromkami chleba wsadzili go w pociąg, a sami pojechali w kierunku Kalkuty, by tam u Matki Teresy służyć trędowatym. A Rudi wracał pociągiem w kierunku lotniska I przeżywał ogromny czas buntu, miał do Boga pretensje. Gdzieś tam w sercu mówił, to ja Ci chciałem służyć w tych trędowatych. Ja chciałem poświęcić życie, nawet narażając się na zarażenie trądem, a Ty mojej ofiary nie przyjąłeś, Ty mnie odesłałeś z powrotem. Zbuntowany, jakby zły na Boga, jakby nierozumiejący tego, co się dzieje, niezgodzony z Jego wolą, wracał. W upale, w pociągu wśród tych biednych ludzi, siedząc w przedziale, zasnął. I gdy, jak mówi, otworzył oczy po jakimś dłuższym czasie, zobaczył, że stoi przed nim mały chłopczyk hinduski i trzyma wyciągniętą rękę, prosząc o jedzenie. Był głodny. Rudi szybko zamknął oczy, udając, że śpi. Myśli sobie, mam tylko dwie kromki chleba, długą podróż przed sobą, ani grosza przy sobie, nie mogę się z nim podzielić. Trwał tak z zamkniętymi oczyma długą chwilę i gdy już myślał, że chłopca nie ma, otworzył oczy i zobaczył, że dziecko nadal, nadal stoi i prosi o jedzenie. Znów zamknął oczy, ale myśli mu krążyły bardzo mocno w głowie i toczył walkę. Dać mu? A przecież będę głodny, to nie, nie dam. A może jednak dać? Może podzielę się, a może nie, a może dam, a może nie. Sumienie mówiło daj, a jakiś dziwny rozsądek lub lęk o przyszłość mówił nie. I w końcu wygrał tę walkę wewnętrzną i postanowił, oddam te kanapki temu dziecku. Otworzył oczy, ale chłopca już nie było. I gdy jeżdżąc w różne miejsca opowiada to zdarzenie, zawsze ma łzy w oczach i mówi: miałem swój obraz Jezusa. Chciałem Mu służyć w trędowatych, bo powiedział, byłem chory, a przyszliście do mnie. Tak bardzo się wpatrzyłem w ten swój obraz Boga, że gdy Jezus stanął przede mną w tym małym chłopcu, ja go po prostu nie poznałem. Bo miałem swój plan. Nie dopuściłem Bożego natchnienia. Jako wyrzut sumienia ta scena ciągle mu wracała. Jezus stanął jako małe dziecko i poprosił o chleb, a ja mu tego chleba nie dałem. Jaki jest mój obraz Boga? Może męczę się i dręczę, odmawiając różne pacierze? Może czuję nacisk Kościoła, że mam żyć według jakichś zasad, które mi podają. Wewnętrznie się z tym nie zgadzam, ale idę i trwam. Może rzadko się pytam o to, kim jest dla mnie Bóg. Jakiego Boga znam? Czy ten Bóg, który przychodzi do mnie, to jest mój przyjaciel?
Tak Jezus powiedział, wy jesteście przyjaciółmi moimi. To jakieś dalekie słowa. Czy to dotyka mojego serca? Czy ja naprawdę uważam, że Bóg jest przyjacielem, któremu mogę wszystko powiedzieć, nawet to, że mi trudno w Niego wierzyć, nawet w to, że modlitwa nie idzie, nawet to, że nie potrafię przebaczyć komuś, że mam żal, że mi życie się nie układa, że moja słabość mnie powala. Czy to jest ktoś tak bliski jak przyjaciel? Jezus mówi, już was nie nazywam sługami, ale przyjaciółmi. On wychodzi do mnie i mówi, kocham cię. Daje siebie w chleb i mówi, zjedz mnie, tak cię kocham, bierz, jedz, to jest moje ciało. Czy Bóg jest taki? Czy ja takiego Boga znam? Ten czas rekolekcji to czas wpatrywania się w krzyż Jezusa i w Eucharystię, by tę miłość gdzieś rozpoznać. To nie chodzi o emocjonalne uniesienia. Chodzi o głębokie przekonanie serca, że chociaż wszystko na zewnątrz mówi inaczej, to ja wiem, że Bóg jest. Chociaż cierpienia, niepowodzenia życia tak mi serce poorały bólem, że trudno mi aż oddychać, to ja wiem, że On jest, że mnie nie odrzucił, że kocha. I moje łzy, i moje cierpienia do Niego przenoszę, abym dobrze przeszedł tę drogę życia, abym nie zmarnował tego daru, który od Niego dostałem. Jaki jest mój Bóg? Kto jest dla mnie Bogiem tak naprawdę? Gdzie uciekam w ciągu życia, gdy przychodzą trudności? Z kim rozwiązuję moje problemy? Bo może sam sobie chcę poradzić albo szukam pomocy u ludzi, a gdy czuję się bezradny, to jeszcze od niechcenia może się pomodlę, nie wierząc sam, że to coś da. Jaki jest mój Bóg? Nazwałem was przyjaciółmi. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, mówi Jezus. Kilkanaście lat temu, może nawet więcej, już dziś nieżyjący reżyser pan Kieślowski wyprodukował serię filmów pod wspólnym tytułem Dekalog. I pierwszy z odcinków, z tych 10 odcinków filmu odnoszących się do Bożych przykazań, jakby w praktyczny sposób pokazuje obecność tego przykazania. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną w życiu dzisiejszego człowieka. Reżyser opowiada historię profesora informatyki, który w czasach PRL-u mieszka w Warszawie na nowo budującym się osiedlu. Profesora, który, choć pochodzi z katolickiego domu, stracił wiarę i próbuje filozofią swoją uzupełnić te przestrzenie serca. Jest pasjonatem informatyki. Na wykładach studentom przekazuje tę swoją pasję, mówiąc o komputerze jak o Bogu, że to jest wprawdzie ludzki wynalazek, ale tak genialny, że można mu w pełni zaufać, że komputer to przyszłość świata.
Tą pasją też zaraził swojego małego synka, który jest w drugiej klasie szkoły podstawowej, a którego samotnie wychowuje, przynajmniej w tym czasie, jak film opowiada, bo żona nie wiem, czy odeszła, czy wyjechała na jakiś czas za granicę, do pracy. W każdym razie nie ma jej blisko. Na gwiazdkę profesor kupuje synkowi łyżwy, jego wymarzony prezent, mówiąc, że to mama z Ameryki przysłała. I chłopiec nie chce nawet czekać już do świąt, ale gdy dowiedział, że prezent już jest w domu, błaga tatę, ja chcę się iść ślizgać na lodowisku. Nie ma tam lodowiska, więc pragnie iść bawić się na stawie zamarzniętym. Ojciec ma pewne obawy, ale jako mądry człowiek mówi do synka, który również bardzo chętnie bawił się komputerem: zadzwoń do Instytutu Meteorologii, dowiedz się o temperaturę przeglądową ostatnich 3 dni. Mały chłopiec dzwoni, otrzymuje tę informację i razem z ojcem, wprowadzając do komputera współrzędne powierzchni stawu i tej temperatury, otrzymują wynik, że spokojnie ten lód jest bezpieczny do zabawy. Ale niespokojne serce ojca sprawia, że wieczorem jeszcze idzie nad ten staw i skacząc po lodzie sprawdza jego wytrzymałość. Jakby trochę uspokojony przychodzi i mówi do chłopca: możesz jutro się tam bawić, ale pamiętaj, nie podjeżdżaj blisko miejsca, gdzie rzeka wpływa do stawu. Na drugi dzień po zajęciach, już wieczorem, profesor wraca z uczelni i widzi dziwne zamieszanie na osiedlu, ludzi biegnących w jednym kierunku. Od razu serce mu zadrgało. Biegnie z tłumem, słysząc z oddali odgłosy karetki pogotowia i straży pożarnej. I gdy dobiega nad staw, rzeczywiście dowiaduje się najgorszego. Jego ukochany synek utonął pod lodem. Ogromny ból serca ojca. I obok tego bólu, który jest rozłąką z tym ukochanym dzieckiem, jeszcze drugi ból. Bóg, którym był dla niego komputer, zawiódł. Tak wierzył w nieomylność komputera, a tymczasem stało się inaczej. I Kieślowski prowadzi tego profesora w scenie filmowej dalej do kościoła. Błąka się po osiedlu, utraciwszy sens życia i cały system swoich wartości, wchodzi do kościoła i jakby budzi się w nim bunt przeciw Bogu. Patrzy na obraz Madonny Częstochowskiej i ze złością chce wywrócić ołtarz, szarpiąc tym ołtarzem sprawia, że kapiący wosk tworzy jakby łzę płynącą z oka Maryi.
Takie pytanie dla widza. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Ale w tym filmie jest taka scena mało zauważona, która mnie przed laty dotknęła i do której często wracam. W wychowaniu tego chłopca pomaga profesorowi jego siostra. Pobożna kobieta, samotnie żyjąca. Wtedy, gdy profesor jest zajęty na uczelni, a nie ma przecież mamy, idzie po dziecko do szkoły, przyprowadza go do domu, karmi. I któregoś dnia ciocia przyszła po malca, a on w szkole rozmawiał z kolegami, którzy przygotowywali się do pierwszej komunii i ma głowę pełną pytań, nowe tematy, nowe przestrzenie i pyta ciocię po drodze: ciociu, powiedz mi, kto to jest Pan Bóg? Jaki jest Pan Bóg? Wiedział, że ciocia chodzi do kościoła, że inaczej żyje niż tato. A ciocia mówi: chodź najpierw na obiad, porozmawiamy spokojnie. Prowadzi go do mieszkania. Ciociu, powiedz, jaki jest Bóg? Ciocia mówi: zjedz obiad. Posadziła malca przy stole. On szybciutko zjadł pierwsze i drugie danie, już gotowy. Mówi: no powiedz, powiedz, jaki jest Bóg? A ciocia, widząc, że ma przed sobą chłopca, który dawno nie czuł objęcia matczynych ramion, który nie czuł tej pieszczoty matczynej, bo mamy nie było, mówi do niego: chodź tu bliżej. Podszedł kilka kroków. No powiedz, jaki jest Bóg? A ciocia mówi: chodź jeszcze bliżej. I gdy już był bardzo blisko, przytuliła go do serca i tak przez chwilę przytrzymała i pyta się go: powiedz, co teraz czujesz? A chłopiec mówi: czuję, że mnie kochasz. To taki jest Pan Bóg. Ukochani, te dni rekolekcji to właśnie taki czas, gdy nie próbujemy szukać nie wiadomo jakich argumentów filozoficznych czy teologicznych, aby uwierzyć w miłość Boga. Ale wśród tych wszystkich spraw świata i wśród całej krytyki, z jaką słyszymy na temat Kościoła, wśród wszystkich wartości i pseudowartości świata, chcemy się na chwilę zatrzymać i jakby pozwolić się Bogu przytulić, by zobaczyć, że w tej naszej biedzie, w naszym cierpieniu, w tym, że źle mi jest może w codzienności, On gdzieś jednak jest blisko i czeka, by mnie swoją miłością ogarnąć. Dopiero tak przeżywana wiara sprawia, że będę przy Nim trwał, że nawet pod krzyżem stanę jak trzeba. Dopiero tak przeżywana wiara sprawi, że mogę być świadkiem, że się nie załamię, nie ucieknę, bo wiem, że On jest, że kocha. Panie Jezu, który przyszedłeś na świat i życie na krzyżu oddałeś, bym uwierzył w miłość. Obudź we mnie tę wiarę, bym to światełko wiary zaniósł tam, gdzie mnie na co dzień posyłasz. By ci, którzy są obok mnie, od tego płomyczka choć trochę się ogrzali, by też uwierzyli w miłość. Amen.